Tematem tygodnia w numerze 18 Piłki Nożnej jest określenie szans i potencjału naszych drużyn przed maratonem ligowym. Konrad Witkowski zajął się tym, jak przygotować piłkarzy pod względem fizycznym do powrotu na boiska ligowe. Jarosław Niezgoda w rozmowie z Marcinem Harasimowiczem mówi, że jest gotowy na podbój Ameryki. Zbigniew Mucha rozmawia z Gerardem Badią, jak koronawirus zmienił jego życie w Polsce oraz życie jego rodaków w Hiszpanii. Paweł Gołaszewski odwiedził nowy ośrodek treningowy Legii Warszawa. Przemek Pawlak pogadał z Pawłem Kryszałowiczem nie tylko o tym, co było, ale o tym, co i teraz jest. Drugoligowa dekada według Kamila Suleja. Grzegorz Garbacik przedstawia wielką nadzieję angielskiej piłki Phila Fodena. Ponad 2 lata przed mundialem w Katarze Bartłomiej Rabi stawia śmiałą tezę, że teraz mistrzem świata zostanie Brazylia. Leszek Orłowski o szalonych prezydentach klubów hiszpańskich. Ja się zastanawiam, czy UEFA będzie jednym z największych przegranych epidemii koronawirusa. Maciej Iwanow o nauczycielce biologii, która woli być trenerką piłkarską drużyn męskich. Ponadto Michał Zachodny z tematem angielskim, a Tomasz Lipiński o futbolu włoskim. Drużyną na życzenie jest reprezentacja Anglii, która była czwarta na mundialu w 1990 roku. Zachęcamy do pozostania w domu i skorzystania z naszej aplikacji mobilnej.